Każdy myśli, że najważniejsze jest urwać głowę. Tak? Czyli łapie gdziekolwiek, aby złapać za ten kapucyn, przytrzymać do siebie i urwać. A tym naprawdę technika polega na tym, żeby tą głowę tak jakby skalpelem odciąć, a nie wyrwać tak jak po prostu od Tu, na razie tu. Słuchaj, chwytów jest naprawdę dużo. Takie, takie, yy, takie. Tego jest naprawdę od cholery, ale zacznijmy od podstawy. Dlatego, że pierwsze, słuchaj, ktoś będzie Ci robił wejście w nogi. Ręce Ci odruchowo pójdą tak. Pamiętaj, że dopiero gdzieś tam, no może nie raczkujesz, ale zaczynasz ten sport, więc, więc też musimy też bazować na Twoich odruchach. To będzie, to będzie Twoja podstawa. Nie? Jak zaczniesz potem szukać, zastanawiać się, ja mogę Ci chwytów naprawdę pokazać 20 różnych. Ale i tak ostatecznie na adrenalinie złapiesz tam. You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, man you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, you're irresponsible Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow oh. You can't be a pro, no it's your time no more uh. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions, they blocking your vision But no you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you as long as you're dreaming There's no way that you make it And maybe you can fake it But you never gonna make it Are you just gonna take that Make them take it all back Don't tell me you believe that Rękę dokładam nie przez rękę Tylko dokładam tu, ok? Zobaczcie teraz tak jakbym chciał łokieć jakbym chciał głowę ściągnąć łokcią do siebie Dło. Wszystkim wszystkich naszych widzom Pozdrawiamy. Gdzie ma być kciuk? Tak jakbym do chciał do ucha. Ręka pod falą, kciuk tu do ucha. Tu hop, za, od dołu. Jest taka podstawa, tak? Na, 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 na. Od dołu ten sposób. Na razie to. Potem do, do, możemy sobie dodać różne pierdol, ale tu, tak? Czyli zobaczcie, nie jak on jest opuszczony niżutko, tylko w związku z tym, że mam tą rękę pod pachą, to sobie go podniosę. Bam! Bam! Czyli stąd. Tu. Hop. Raz. Make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they're giving them, you're not thinking straight, kid. no they don't give a damn. You got what I'm saying? I'm not fucking playing. Don't give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying. Stop what you're making. Everybody here knows that you just fake Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts—they're not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your There's <laughs> no way that you make it but maybe you can fake it uh, But oh you're gonna make sure. it oh. Are you, you just gonna take that <laughs> Make them take oh, it do? Don't tell me you believe oh, that are you just gonna take that Super. Proste plecy. proste mają być. Siedem, piśmie, się, opuść rupę się ja, ja, Dawaj, ja, ja, ja. O, właśnie, ja, ja, Dawaj, opuść o! się dzielny. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Opuść się, opuść się. Dawaj. Opuść się na nogach. Osiem. Dawaj. dawaj. Ręce trzymaj. Siedem. Dawaj. Ręce, ręce do góry. Opuść. Sześć. Sześć. Ręce. Święć. Ręce! Wynieś. Ręce! Opuść! Zróbcie! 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 proste Zróbcie! Zróbcie! Opuść. Opuść, masz Zróbcie! ręce Zróbcie! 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 nisko Zamęczyli chłopak. Zamęczyli chłopak. Złamy się, żeby się. Było ciężko. Ale tak, taki sport. Okej, okay, jesteśmy po treningu właśnie z Reszcikiem i z trenerem Kamilem. To był ciężki trening, ciężkie, ciężkie zapasy. Ale 9 tygodni zostało. I myślę, że jakoś dotrwam, byle się nie rozsypać. I dzisiaj jeszcze od dwudziestej trening z Sakerem, ale myślę, że to już znaczy w przyszłym tygodniu. E, trening też mocy, troszeczkę inny niż poprzednich chłopaków, ale coś nowego dorzucą i zobaczymy jak to się tam potoczy. Zapraszam Was do oglądania. Oczywiście Instagram. E, do siebie zapraszam oczywiście do chłopaków e, i co? Do zobaczenia!